Przyjechaliśmy do dzikiego zakątka, zaparkowaliśmy auto i teraz idziemy na spacerek do lasu. Jest piękny dzień, który dzisiaj jest 1 marca. 1 marca 2020 roku. Udało nam się w końcu wyrwać na mały, krótki spacerek po lesie. Jesteśmy w Choszczówce. Choszczówka to taka może dzielnica Warszawy. Dawniej to była wieś. Jesteśmy za torami. Trochę ludzi w lesie i sporo, sporo psów jak zwykle, ale odeszliśmy w boczną ścieżkę i mamy troszeczkę spokoju. Odnaleźliśmy w lesie pozostałości po okopie. Nie wiem, czy to na filmie będzie widoczne, ale ten okop ciągnie się takim zygzakiem przez las, przez taki mało uczęszczaną część lasu. Są pozostałości po okopach z okresu II wojny światowej. Tutaj na tych terenach trwały bardzo zaciekłe walki.
Kuba, jak Ci się podobała wycieczka?